Pobłogosław także ten sztandar należący do jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Wilkowisku.
Strażacy z Wilkowiska podążają za tradycją.
Spraw, aby wszyscy, którzy ten znak, których ten znak przynoszę, byli
Ufundowany przez lokalną społeczność sztandar z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku został zastąpiony tym oto nowym, który jak ten sprzed ponad pół wieku również podarowała lokalna społeczność.
No, stary sztandar zostanie w naszym, że tak powiem, archiwum, zostanie przechowany w specjalnej gablocie. On został przekazany nam w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku przez społeczność y, mieszkańców Wilkowiska. Wyhaftowała nam go mieszkanka naszej miejscowości, pani Zofia Bielska. Idziemy tą tradycją i po raz kolejny ten sztandar nowy zostaje tak samo przekazany przez naszą społeczność.
Ręcznie wyszywany sztandar wykonała pani Paulina Frys, która podczas oficjalnej uroczystości przekazała go strażakom.
Strażacy poprosili, żeby wyszyć, więc wyszyłam. No, zeszło mnie trochę gdzieś około dwóch lat po pracy wieczorami. No i, no i udało się.
Sztandar ufundowany przez mieszkańców Wilkowiska. Podpisał prezes Oddziału Wojewódzkiego Związku O S P R P Edward Siarka.
Z wdzięczności za waszą ofiarną służbę.
Sztandar przekazuje się wraz z protokołem przekazania i czyni się to oczywiście z największymi honorami.
Ku chwale ojczyzny.
Nie inaczej było podczas sobotniego wydarzenia.
Precyzyjna robota, która świadczy o tym, że ktoś, kto to robi, wkłada w to w serce, że to nie tylko maszyny, ale to właśnie wysiłek i takie zaangażowanie w to, co się robi, aby przekazać wartości, które ten sztandar, sztandar niesie kolejnym strażakom, którzy właśnie będą tutaj w Wilkowisku, w gminie Jodłownik służyły miejscowej społeczności.
Podczas uroczystej zbiórki, na której byli obecni strażacy z jednostki, a także gminy, władz samorządowych Jodłownika, jak również najwyższych władz strażackich województwa i powiatu.
Na czym był wzorowany sztandar?
No na jednym sztandarze. Na wzór, wzór po prostu z jednego sztandaru, z jednej jednostki Ostra-, Ochotniczej Straży Pożarnej wzięłam i od tego po prostu tylko zmieniłam datę.
Sami strażacy zadowoleni?
Wygląda na to, że tak. <laughs> Myślę, że tak. I, no i zadowoleni mają nowy sztandar i ja też bardzo się cieszę, że się mi to udało wykonać.
Uroczyste przekazanie sztandaru było dobrą okazją do wręczenia odznaczeń, które otrzymali druhowie z Ochotniczej Straży Pożarnej w Wilkowisku, a wydarzenie zakończyło się corocznym walnym zebraniem, podczas którego strażacy podsumowali dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.